Oho, to jest supli z Kerfura? Tak, suplement typu z Kerfura. i nimi, żeby na no, przykład zmierzyć sobie objętość swojego kija. No pisze pomidor luźny. więc chyba są na pewno na pewnym luźnym. To to w ogóle wygląda jak drogowa. No, kurwa. Cza, cza, no, cza. No, kurwa, tamten, za kurwa furmane. TANKUJ FURMANE KURWA TANKUJ GNOJA Jak bije do auta musimy powiedzieć jaki tytuł będzie Kurwa co nie tej yy, Jaki tytuł będzie? Yy, kurwa yy, najlepsze produkty kurwa ze sklepu Tylko bez tego kurwa właśnie To chuj wybiga się Chuj też się wybiga. <laughs> Dobra najlepsze produkty białkowe ze sklepu Fitness Jak widać kurwa styluweczka Styluweczka siedzi, łap, bicepsik siedzi są, tak jest. Tankujemy be be Beta siedzi Beta siedzi, tankujemy Furmane za 50 złotych standardowo, więc mnie ceny kurwa chuj interesują tak naprawdę. Ja zawsze tankuję za 50, nie odczuwam w ogóle tych podwyżek Zawsze za 50? Także za 50? Dobra, idę. A teraz tego nie wyciągam. Nie wyciągnę. Piątkę. Ale co? Weszło się do środka? Tak, nalałem z 2 litry 50 piątki do diesla. Ciężkie życie. Za 5 i nie 5, 46, ja yeah, pierdzielę. Idziemy, czy Fernando. <laughs> I co, komu w drogę? Temu chuj do dupy. O, właśnie. <laughs> O, to jest suplis z Kefura. Tak, suplementy z kerfura. Eee, Ciekawe co coś takiego suple, jest dobre? Bia, białeczka z olimpak, najbardziej polecam. Oczywiście każdy mnie zna, każdy wie. Eee, Karbo węglowodany, batoniki proteinowe. Co tu idziemy dalej? Te batoniki są zajebiste, ale drogie to wiadomo. U mnie macie... Które te? Tu drogie. Ja Co tu jeszcze jest? jakiś kurwa karbonowy. No, tak. Zobaczymy czy jest alunotrysznik. Alunotrysznik, nie macie ciekawego. Chcesz kupić sobie taki plecak, kurwa, tam zwykły? Który? Chyba ochroniarz Kurwa, Na łeb. Jak jesteście, kurwa, sierotami, obrzeganymi to to O Jezus, też nie popieram, o. Tak wyglądałem, kurwa, ręce prawdziwego kulturysty. I o to właśnie chodzi. O to w życiu chodzi. Dla do zeszytu kiba na siłownię żeby notować swój progres dzienny Te stempelki od razu też potrzeba Tu też wózek zostawił z gumami chyba. Oho O tutaj zeszyt żeby zapisywać postępy Dokładnie No i oczywiście linijka, żeby na przykład zmierzyć sobie objętość swojego chuja A jest giętka czy nie? Giętka Zależy, czy jest giętka. No taka kurwa... No, taka normalna w miarę. Taka normalna. No, rozpierdala, zostawia. No kurwa, taki zeszyt, da. <grym grym> z prytkami, o, kurwa. Taki na siłownię idealny. No, no na siłownie stary i mówi, że kurwa jesteś fit. <grym grym> a, a bo jeszcze lepszy, z takimi tymi pralinkami stary. Wiesz, Praliny? jakieś hamburgery Masz takie pralinki, sen, tu sentujesz klata, biceps, ile wyciskałeś. I tymi kolorowymi pisekami. Dokładnie. Idziemy dalej, bo trzeba zacząć kupować jedzenie. Co dzisiejsze w kuchni będzie polecał? No kurwa, dzisiaj będzie tortilla, jakaś na pewno będzie musiała być wzięta. Taka jedna przeniczna. To na pewno tak w całej suplementacji, w diecie. Zawsze sobie z tyłu sprawdzamy, jak ma na 100 gramów e, 7 tłuszczy. To jest za dużo w chuj, więc odkładamy. Maksymalnie do 4 kupujemy, do 4,5. Także zobaczymy sobie jeszcze to, jak ona wygląda. Pokaż, pokaż, tutaj. daje. I tu już ma na 100 gramów 6,5. Czy już jest generalnie lepsza? Lepsza, ale czy dobra? Ale jej nie kupię. Chlebek tostowy zwykły i ta akurat co, co wam polecam? Ten jest naprawdę zajebisty. On jest zwykły, maślany, makro. Ma też naprawdę przesympatyczne, bo na 100 gramów 3 tłuszcze, 50 węgli i naprawdę do tostów jest zajebisty. Także wlatuje taki jeden. To się Mountain Dew. Na pewno wlatuje jedno takie Mountain Dew. Wiem, że jest cukrem, ale myślę, że tak, nie wiem, jedna szklaneczka dziennie, Ja ci zrobi w ciągu dnia, tak? na pewno Na jednej to się zaczyna. Dokładnie, a na dziesięciu kończy. Kola zero, musi być, to bogatemu zabroni. Zero, bo tak. fit, tak? Dokładnie, zero fit, ta niebieska na przykład to już jest full, co nie, to jej bym nie brał, ale ta niebieska jest zajebista. Szanowni Państwo, Krzysztof Koronowicz 2000, nie będzie niczego, monsterki, czyli coś, co lubię przed treningiem sobie sieknąć, powiedzmy I te są godzinkę przed treningiem, <grym> czyli na pewno wlatuje. Faworycik, lubię naprawdę, smak ma taki dziwny, fantastyczny, bym powiedział, jest naprawdę spokój. Zero, zero cukru, taki piękny wlatuje, o, będzie może na miniaturę. O, Fajne. czekaj, czekaj. Z cukrem, kurwa, z cukrem. Kurwa. Te złote są dobre. Właśnie go nie ma. Hmm. Wiedziałam, że energetyka to jest więcej. Chciała popchnąć paskę, żeby pomóc. Chciałem. <laughs> Wszystko słyszę. O. Co znalazłeś? Kurwa. To chciała... To chciała moja młoda, te kurwa wiczeny. One podobno są dobre dla właśnie takich dziewczyn. Yy, które właśnie tak yy, fantia, fantazjują ze smakami. O, dokładnie to. Ser, bierzemy cały, chyba. Piórko. O, to, to jest ten ser, co polecasz? Ta, to jest ten ser, co polecam. Dlaczego on taki dobry? No, bo ma w 100 gramach 32 gramy białka, jakoś tak. I jest naprawdę zajebisty. Także taka jedna kosteczka zawsze Spokojnie na miesiąc starczy. Minimalnie, także jest pełen luz. luz Pełen luz alkohol O! Oho! Alkohole, alkohol. Teraz co Andrew kurwa polecam z alkoholi? Tak, co ja polecam z alkoholi? Czyli wino japońskie, żebyś sobie gdy już napuścisz wody do wanny, wsypiesz kreatyny dziewczyną kurwa, siekasz sobie taką, takiego pięknego winiacza. Chłopie. Poezja, poezja. Jest słodziutki. Przede wszystkim kurwa, da się nim najewać. Także... Yy, no, chyba, że jesteście niepełnoletni, no to wtedy wersja oczywiście Piccolo, prawda? Ale tak to normalnie kurwa z procentami sobie. Ale wiesz co byłem ciekawy? Ta właśnie laska? Te Monte Santi kurwa, to jakieś kolorowe czy coś? Podobno zajebiska. Z ale... brokatem są dobre. Z brokatem sobie. No. Monte Szymona. Santi, idzie, <grym> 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 <Pomacą>, idzie dalej. Trzeba <grym> pomagać może. Ale tak to nie pić alkoholu, bo szkoda kurwa, wątroby. Tak, już ktoś nie ma, to... Ty, ale żeby mi bicepsy dobrze wyszły, tak ogólnie. Myślę, no, że dobrze. <laughs> Musisz pokazać, co zobaczymy. <laughs> no. <laughs> no! <laughs> Rewelacyjnie, kurwa, ja nie wyszły. Wiem, kurwa, jest. Idziemy teraz na mięska i na... E, na mięska i na... na co? Na warzywka. Także za będzie prezentacja mięsek, warzywek. Pokażę wam, co kurwa kupuję standardowo, co pierdalam. Takie jakieś fanty, fanty fanciczki. Także już idziemy na warzywkę. Co twierdzisz o moim luku dzisiejszym? O twoim dzisiejszym luku? No co, na sportowo! Kresik, bluza, ładna, cieplutka, opaseczka. Musi być rozmiar mniejszy, żeby bicko opinała. Majski, kurwa, w dziura, Ale ni tego nie wrzucę. Co ci wrzucę, wszystko musi być. Także kurwa do wyjebania, bo do luku. O, na sportowo. Dojść. Hmm, teraz co by wybrać? Jakiś budek. Jak je oceniasz? No piszę pomidor luźny. Więc kurwa są na pewno na pewnym luźnym. Tak? ja bym nie wziął już. A ja dużo Mnie teraz zawsze przekonuje. Ja dużo wpierdalam pomidorów. Tak, nie weźmiemy tak? Chociaż Lata wołowa. Są hmm? Lata wo wołowa bez kości. Kurwa jak w roku. Lata. A to z łopat Gardzisz łopatką? Gardzę. Gardzę. Trzeba pilnować koszyko, koszyka, bo niektórzy robią tak, że kurwa wiesz, ktoś zostawi koszyk na 10 minut, a no, ludziom się nie chce 3 godziny spędzać kurwa w sklepie, więc biorą 5 i to to jest taktyka. Szynka konserwowa Zobaczymy, się, czy jest taka konserwowana, jak mi się wydaje. Czy jest dobrze zakonserwowana? Nie, bardzo dobrze. Pograć. 200 gramów, proszę zobaczyć, 2 gramy tłuszczy, 16 gramów białka. Szyneczka perfect patomobile. No, polecam. Patomobile. ta szyneczka. Idziemy teraz pokłócać. Dzień dobry, a mam pytanie, indyczka, indyczka panie posiadają? Tak, żeby... Jak, yy, całego indyka? Nie, nie, filecik. Nie, nie ma fileciku. Nie ma filecików, tylko to, co tutaj jest. No dobra, dobra, to dziękuję. Sacyki. Robisz sos tacyki i na chacie z kurczakiem i ziemniakami se I masz zajebisty posiłek, przed, po treningowym? Na obiadek. Tak. Klasyczny, klasyczny. Dobra, orzeszki jakieś jeszcze na pewno byśmy musieli tutaj... Ja takie przepisy nic nie robiliśmy. Kurwa, ale te nerkowce drogie, co? 17 zł. Taka mała paczka, kurwa. Ile? 100 gramów. Nie no, no 9,39. Kur... No to jest masakra stare za Powiedzisz, no widzisz, nie jest łatwo. Nie, że my, mi... wiesz, nie, że my nie kurwa. ale... Przeg... Ale po co przepłacać? No, ale kurwa, przegięcie pały z, mo... z mojej strony. To kurwa, 50 już, kurwa. Kurwa, to nawet do ręki nie wziąłem. To... To... <noise> a to wygląda szczerze jak żelki takie, co? Jak wiesz... Mo... Morelka? Możecie, szczerze, to na przykład może... możecie sobie takie morelki... Yy, najarać się na chacie i mówić sobie, że to są żelki. I patrzcie, jak mu, jaki macie... Ej, ale dobry patent, no. Dobry, co? Jak jest jakaś gastruwa czy coś, dobry, no, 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 no jest niezłe, słodkiego. Nie? I morelki? nie Niezłe, nie? Ty... ty, dobry patenci Dobry. Zamiast... zamiast czegoś słodkiego, Ta, no. Zamiast żelków, Ta. Morele. Dobre, dobre. A no to ja tu chuja kupię, kurwa, dzisiaj. Kurwa, ja miałem tylko zakupy w pasze, ja na razie ja mam tu, kurwa, kuszynka. Dobra. Sprawdzenie koszyka. Wersji woda, szynka. Ale pizzkę, pizzkę sobie wezmę, bo to Feliciana taka zwykła, wiecie. Felicita. Szczerze, uczciwie. Na weekend, po całym tygodniu trzymania michy. Fistachio, możecie sobie... No No, nawet nie Citty, ale... No. Kaprajczoze. -ka -ka Normalnie. Ka -ka U mnie z salami klasyczek. Nawet nie trzeba keczupu używać, także klasycznie. Klasycznie. Aha, no i mleko. Standardowo. No to mleko walimy sobie wiadomo 0,5% Do dwóch maksymalnie. Tylko, no. Nie o no, ipa. No, to 1,5. Mlekowita. Mlekowita, Mleko, vita. mleko, vita, półtorej. mleko wita. Tak, 1,5% wrzucamy. I lecimy dalej. Lecimy dalej. Ju. No i większość, kurwa, właśnie osób wpierdala te takie serki skyry i tak dalej i się dziwicie później, że kurwa macie 30 w bicepcie o, i kurwa. generalnie formy, kurwa, nie macie. No tak, bo, no, bo to chujnie jedzenie jest. Jedzenie ma być mięso, ryże, kasze, makarony, e, pełnoziarniste, prawda, e, co tam jeszcze, jajka, chleb. I tam nie słuchacie tych, kurwa, z barów, co tam mówią, że od chleba się, się tyje O to ziemniaków. znam takich, no, no znam takich. Normalnie chleb sobie wrzucać, jakiś przedny, spokojnie przedny, do tostów jak najbardziej, ziemniaczki możecie. Także co ja mam tutaj tu szukać i mówić. Do operatora. Kurwa. Nie chcę ostrości złapać. On nie wierzę. Będzie bez. Jak Kapitan Bomba się na coś takiego zaopatruje. Kapitan Bomba jak się zaopatruje? No generalnie jeżeli wiesz, jesteś nietrenującym, jak najbardziej. Ja jestem trenującym, ale, ale dietowo niepraktykującym. No, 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 no ale tak, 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 tak. no, wafelki spoko sprawa, nie? Niezłe. Akurat niezłe. Naprawdę nie pa patrzcie jaki posiłek. Wafle ryżowe, cała paczka, 80 gramów węglowodanów, czyli tyle co borek ryżu. Szejk białkowy, zagryźć orzechami. No i macie tak naprawdę zajebisty posiłek przed, przed potreningowy, drugi posiłek, trzeci posiłek, tak spokojnie. Fajne jest to, że właśnie jak jesteśmy takimi kurwa ziomkami, co nie? Mm. I kurwa... Że no mamy wyjebane. Tych no tak, do tak, góry. No ja, ja się no. dziwię, że jeszcze nikt się nie przywalił. No. ale tak się przywali, to co? Fuj, im do tego, że To co, i wracamy potem makaron. No, ale <laughs> no, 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 czoka pikku, proszę Państwa. Zawsze. Naprawdę za, potreningowo, petarda. Przyczy sobie coś takiego po po treningu, bo zajebiście nabije wam glikogen. Wiem, że ma w sobie cukry, no ale są zajebiste to, nie? Także węgle po treningu jak najbardziej. Jajeczka. Jedne. Z wolnego wybiegu? Drugie. A nie wiem, czy on jest z wolny, co, czy z szybkiego. No. Trzeba <grymne> spód do pizzy, bo będzie pizda. Ona spoko. No i zobacz, spód do pizzy całość. 200 g węgli, 20 gramów fatu, po treningu do, dorzucić do tego mięsu zajebiście. Kurwa. Bierzemy, lecimy dalej. Kurwa, ci ludzie, kurwa, grubni tam przychodzą. Kurwa, kurwa. Najpierw masa, potem masa. No, bo to kurwa, nie wiecie. No, ja, ogólnie, ja nie mam nic do uwieczenia do grubych ludzi. Ale większość o siebie kurwa nie dba. To jednak fajnie wyglądać, no kurwa, też możecie się przypierdolić do mojego, do mojej fryzury, ale jest kurwa zima, ja dopiero będę sobie fajnie, Kask tak, założył. Tak, fajną stylizację robił e, gdzieś na, no, na czerwiec, coś w tym stylu, no ale kurwa, jak ktoś idzie takie uwagi, o co chodzi, to Dobra. To, o Sól? To jest taka morska. Tak, ale taka, wie, że masz ten młynek i sobie kuszysz, to. A, no to taka jest w porządku, no. Jak? To która to jest, to chyba? Taka? Ale to nie. Aha, to chcesz do młynka, czy z młynkiem tak. od razu kupić gotowe? Nie bez młynka, ja mam. Aha. Na hasie. A to nie wiem. A to jakakolwiek chyba, nie? Czy nie, nie? Nie, to musi, nie, to musi, być, to być... musi być ta gr granulkwata. No tu tu masz, naturalna, fajna, jakaś tak? kamienna, No nie wiem, gruboziarnista. A to jest taka, sól, że można ją wpierdalać do posiłku, To muszę ci w komentarzach napisać. Kurwa, to weźcie, napisać. Weźcie tam jeszcze, bo będziemy tu stali teraz, ścigali. No, kurwa, ta jest fajna, ale ona jest chuda. Nie no, musi być chyba taka gruboziarnista. To musi być. To w ogóle wygląda jak drogowa. No. Kurwa. Cze, czy ja... Na chuj. Na chuj ludzie kupują, kurwa, tyle soń? Do ogórków. No, a te kurwa tam mieszkuj. Ty no stara powiedz, że trzeba posypać chodnik, to przychodzi i kupuje. Dobra kurwa, kupię to, ale coś mi się stanie. Jaką wziąłeś? No to tą kurwa kurwa. <laughs> ale czekaj, to jest ta... Różowa naturalna kamienna z kopalni soli kłodawa, gruboziarnista. A to nie to kłodawa, to nie może być. Czemu? Tylko To <laughs> Kurwa, na ustawkę. <laughs> Dobra. Gorczyca, szczerze? Nie wiem na chuj to jest w ogóle, jak to smakuje i tak dalej, a zawsze to tutaj daje jest Taką po prostu. I nie zginę, co nie? Kolejny patent. Kurwa, przyprawa grecka, street food. Kurwa, kupujesz takich 20 i kebaba otwierasz na Czyli tam... co, tak naprawdę tą górczycę dodajesz tak dla fanów? Dla fanów. Typowo dla fanów, Ja się tam nie pierdolę w tańco. Do... O, oliwa, to widać. Kurwa. Takie kurwa drogie. No, to nie są tanie rzeczy. Wiesz, tam masz olej, jakbyś chciał jak coś łapa, tańszego. Jak łapa? Jak oceniasz? 3 na 10. To dzięki. <laughs> To dzięki. Ale spoko kurwa, to wiesz, ja sobie... Masz jeszcze czas do lata. Do lata jeszcze a przed latem wlecimy na bombę kurwa, bo teraz to ja se cisnę teścia co 6 dni, wiesz, dawka 200, to możecie mi chuja obciągnąć kurwa w komentarzach. Wiecie o co chodzi kurwa, takimi gadaniem, że a ty jesteś na sterydach, kurwa ścicie mi flepa kurwa, wiecie o co chodzi Wy nie jesteście za mali kurwa, nawet nie powinniście myśleć kurwa o mnie tak na dobrą sprawę, wiesz o co chodzi. Tiger Bonzo. Że Tiger Bonzo, z drugiej strony, Tego typu, tego typu... Ma... A takie rzeczy? Możesz, yy, możesz cię wpierdalać takie, właśnie. Masło orzechowe i tak dalej są serio spokojne. Ty, a jadłeś kiedyś masło, kanapeczkę masło orzechowe? No. Takie bez, y, bez y, smaku. I na to miodzik? Nie. Jakie to no, dobre! No, no, ja ja, ja polecam. Tak. Masło orzechowe, takie naturalne, zwykłe i do tego miód na to. I jakie to jest dobre? Kawę muszę na pewno mieć, bo bez kawy rano to jak bez wiecie, Nie powiem czego kurwa wieczorem bez zwalenia. O, ale tu... <laughs> Koniec zła. Kurwa. Ale czekaj. Okay. Latte Maciato. Numer jeden. Dobra, fuj. Dwie Maciaty. Na promce? Na promce. Trzeba dobrze ogólnie, jeżeli... Jak zarabiać dużo pieniędzy w życiu? To jest też takie pytanie kurwa nurtujące dosyć. Ale wydaje mi się, że musisz robić to co, lubisz, to, co lubisz po prostu. Rób to, co lubisz, co ci sprawia przyjemność. Ja na przykład lubię pierdolić do mikro, do kurwa kamery. Jakieś, nie wiem, nagrywasz TikToki i tak dalej. I kurwa mi to sprawia frajdę. Róbcie to, co lubicie, a później będziecie mieli z tego kurwa hajs tak naprawdę, co nie? No i kiedyś nie miałeś, dzisiaj masz. Kiedyś nie miałem, dzisiaj mam, tak jak wykładnik Piwo mówił. A kiedy wjeżdża te MTSiK? Kiedy wjeżdża co? te MTSiK. A, właśnie. Będziecie mieli zarąbiste niedługo koszulki eee, Także naprawdę będzie produkcja, będzie, tu będzie logo Mojej bani <noise> I będzie, będą zajebiste naprawdę koszuleczki Także szczerze powoli już możecie do mnie pisać na insta I sobie zaklepywać, ja was nie będę usuwać, was oflaguję Będziecie mieli zajebiste koszuleczki, będą dwa fity Będzie jeden fit czarny, drugi biały Na zajebistej opince, także fit Stasio Fonsi, będzie naprawdę zajebiste będą fity eee, Później bluzy Klapki zrobimy kurwa buty. Wchodzi zajebiście, naprawdę Klapeczki kuboty. Klapeczki, kuboty. To jest kolaboracje ty, Team Bomba z Kubotą. No tak, kurwa, Team Bomba kurwa będzie wiesz. Kolaboracja zajebista eee, Dobra. Takie rzeczy polecasz na masę? Tak, na ekipy, także Frisa, odzywaj się. Wyskoczymy sobie na fejmę Mana Dlaczego nie wiesz? Po mięso będziemy musieli pojechać do wino. Co, tu nie ma dobrego mięcha? No. Ogólnie w sklepach tak szczerze średnio polecam. O, w, sklepach o. Ogólnie... <laughs> w sklepach ogólnie średnio polecam mięso, bo jest takie no, no takie kurwa średnie, a jak gdzieś pojedziecie sobie na jakiś fajny targ, to jest naprawdę Lepsza jakość. Co co, idziemy do kasy? Możemy iść chyba, nie? Ja już nic więcej nie potrzebuję. Też. Dobra, to mamy wszystko. kurwa. Macie już fajnego vloga i tak i tak, a następne będą na dniach. Szykujcie się, coś z treningu może zrobimy, wiecie, z siłki. O, no jakiś Nagramek, trening, tak. Tak, nagramy jakąś klatę, na przykład, nie wiem, stricem czy nogi zrobimy. Albo dzień, dzień z... Albo no, day in life nawet zrobimy. No, no to, tak. tak, tak, tak to, takie są to, najlepsze vlogaski. Wydaje mi się, że będzie naprawdę fajny vlogas. Teraz też wyszedł, wydaje mi się, fajny, pobrechtaliście, kurwa, bo no, wiesz, wiecie, kawka, herbatka, usiądźcie sobie wygodnie, kurwa. E, obejrzyjcie sobie vloga, zjedzcie pizzę, zapalacie duńciczka, oglądajcie mnie, dajcie suba na kanale, e, co tam jeszcze, Z like udostępnij, udostępnij, oh, o, o, o i miłe słowa w komentarzu, kurwa. Miłe słowa nie bądźmy gburami jak w polskiej kurwa i kurwa, co nie zawracamy. Tak, tak wyglądają zakupy, pięknie.